Ojcze Niebieski, Ty, który wiesz wszystko, który widzisz nasze serca i słyszysz nasz najcichszy szept, przychodzimy do Ciebie w pokorze i zaufaniu. Zanoszę przed Twój tron każde cierpienie, każde zmartwienie i każdy ból tego dziecka, które teraz przed Tobą stoi. Wierzę, że Twoje miłosierdzie jest niezmierzone, że Twoja miłość przewyższa wszelkie ludzkie pojmowanie. Proszę Cię, o najmiłosierniejszy Ojcze, spojrzyj na jego serce. Ulecz rany, które nosi, zarówno te widzialne, jak i te skrywane głęboko w duszy. Ty, który znasz każdy zakamarek ludzkiej duszy, przyjdź z łaską uzdrowienia. W Twojej obecności nie ma lęku, nie ma bólu, jest tylko pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie. Modlę się za Ciebie, moje dziecko, i wstawiam się za Tobą przed obliczem Boga. Zawierzam Mu wszystkie Twoje troski, wszystkie Twoje marzenia, każdą prośbę, którą nosisz w sercu. Wiem, że pragniesz, aby Twoje życie było pełne pokoju, miłości i Bożej opieki. Dlatego proszę Boga, aby dał Ci siłę, abyś mógł przetrwać wszelkie trudności, które napotykasz na swojej drodze. Ojcze Niebieski, zmiłuj się nad tym dzieckiem. Daj mu Twoją łaskę i światło, aby mogło odnaleźć drogę w chwilach zagubienia. Oświeć jego umysł, aby zrozumiało, że Twoja wola jest zawsze jego dobrem, nawet jeśli czasami nie rozumiemy Twoich planów. Proszę Cię, Panie, daj mu serce pełne ufności i spokoju, nawet w najtrudniejszych chwilach. Maryjo, Matko Miłosierdzia, proszę Cię teraz, abyś otuliła go swoim płaszczem opieki, jak każda matka chroni swoje dziecko. Zanoszę Twoje problemy do Boga, a Ty możesz zaufać, że Twoje prośby nie zostaną zapomniane. Modlę się także, abyś zawsze miał siłę w swoich codziennych zmaganiach, abyś nigdy nie czuł się samotny. Proszę Cię, byś każdego dnia zwracał się do Boga, nawet wtedy, gdy wydaje Ci się, że nie słyszysz odpowiedzi. Bóg zawsze jest blisko, zawsze gotowy, by Cię wysłuchać. Wystarczy, że Mu zaufasz. Panie, który nas kochasz bezgranicznie, przyjmij te modlitwy. Ojcze, przyjmij to dziecko do swojej opieki i prowadź je w swoim świetle. Wierzę, że Twoje miłosierdzie i łaska są nieograniczone i że Ty odpowiesz na każdy nasz szept. Maryjo, Matko Boża, wstawiaj się za tym dzieckiem, aż poczuje pełną moc Twojej opieki i miłości. Amen. Jak każda matka, czuję Twój ból i pragnę, byś zaznał spokoju, który może dać jedynie Bóg.
Oddaj mi swoje problemy, a ja przekażę je Jemu, abyś znalazł siłę, której potrzebujesz. Boże Ojcze Wszechmogący, oto moje dziecko, które zwraca się do Ciebie z prośbą o Twoją łaskę. Ja, Twoja matka, wstawiam się za nim. Proszę Cię, wejrzyj na jego serce, na jego pragnienia, na jego ból. Niech Twoje miłosierdzie spłynie na jego życie. Niechaj znajdzie pokój i ukojenie, którego tak bardzo potrzebuje. Moje dziecko, wiem, że czasami czujesz się zagubiony, może nawet opuszczony, ale pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Jestem tuż obok, czuwam nad Tobą, jak każda matka czuwa nad swoim dzieckiem. Będę z Tobą we wszystkich chwilach, zarówno tych radosnych, jak i trudnych. Twój ból jest również moim bólem, ale i Twoje radości są moją radością. Proszę, abyś teraz z całego serca powierzył mi swoje problemy, a ja zanoszę je do Boga. Ojcze Niebieski, wejrzyj na to dziecko, które pragnie Twojej opieki. Daj mu siłę, daj mu pokój, otocz go swoim miłosierdziem. Zawierzam Cię w pełni Bożemu miłosierdziu, a sama, jako matka, jestem Twoim orędownikiem. W chwili zwątpienia wołaj do mnie, a ja usłyszę. Wierzę, że Bóg odpowie na Twoje modlitwy, gdyż nigdy nie opuszcza tych, którzy z ufnością do Niego się zwracają. Módl się ze mną teraz, moje dziecko. Ojcze, który jesteś w niebie, z pokorą przyjmuję Twoją wolę. Proszę, wejrzyj na mnie przez wstawiennictwo Twojej Matki i udziel mi łask, których potrzebuję. Amen. Zostań w pokoju Bożym, moje dziecko. Zasubskrybuj kanał, by nie przeoczyć nowej modlitwy.